Na rynkach finansowych, a w szczególności na rynku walutowym Forex, są momenty, w których spread może nam się dramatycznie rozszerzyć. Zwiększą się nasze koszta transakcyjne, wynikające z tego, że po prostu nie będzie najlepszej oferty kupna i najlepszej oferty sprzedaży w miarę blisko siebie, co nie jest absolutnie winą brokera, ale kwestią tego, w jakim momencie rynek, w jakim momencie dana para walutowa się znalazła. W tej lekcji porozmawiamy o tym, w jakich sytuacjach ten spread może nam się zwiększyć. Partnerem odcinka jest broker Orbex i to dzięki niemu możemy dostarczać m.in. darmową wiedzę w ramach kursu Forex krok po kroku. Przechodzimy do materiału. Odpalamy platformę MetaTrader 4, która już teraz znajduje się za moimi plecami. Platformę oczywiście od brokera Orbex. Widzimy standardowo tą naszą zakładkę rynek, którą na ostatniej lekcji przerzuciłem sobie na sam środek. Pokazany mamy spread. Ten spread jest oczywiście teraz bardzo wąski, mało się dzieje na rynku, więc generalnie on utrzymywany jest w ryzach. W zależności od tego, jaki jest instrument i tak dalej, to że spread jest 600 czy 700 punktów, to pamiętajcie o tym, że punkt nie jest wart tyle samo na każdym instrumencie i to trzeba sobie oczywiście zanotować, ale mam nadzieję, że już na tym etapie tego kursu to jest dla Was absolutnie jasne. Są natomiast momenty na rynku, kiedy nagle cena ask z ceną bid nam się dramatycznie rozszerza. Spread z 3 pipsów na przykład wędruje na 15-20 pipsów, co może oczywiście powodować, że część zleceń jest realizowanych, jesteśmy na przykład wyrzucani z rynku. To nie są łatwe i przyjemne sytuacje. I bardzo często pretensje mamy do wszystkich dookoła, tylko nie do siebie. Teoretycznie do siebie też tutaj dużo do zarzucenia mieć nie powinniśmy, o ile sprawdziliśmy, jak kształtuje się kalendarz ekonomiczny. Czyli jeżeli handlujemy na konkretnej parze walutowej, na przykład euro-CAD, to musimy zwracać uwagę na to, jakie są zaplanowane informacje dla strefy euro, no i oczywiście dla Kanady. I tutaj mówimy o tych danych, które rynkiem są w stanie poruszyć. Najważniejsze to są zmiany stóp procentowych. Tutaj spread może nam się momentami mocno rozjeżdżać. Mamy decyzje banków centralnych dotyczących innych parametrów polityki monetarnej niż stopy procentowe. Mamy tak drażliwe dane jak chociażby PKB, bezrobocie i wszelkiej maści dane napływające nam z gospodarki, które mogą sprzyjać umacnianiu się albo osłabianiu się danej waluty. Dlaczego spread przed samymi danymi czy na danych nam się rozszerza? No wyobraź sobie sytuację, że masz 100 inwestorów i to jest cały rynek i tych 100 inwestorów wie, że o godzinie 14 będą i pojawią się drażliwe dane dla tego instrumentu, na którym handlują. Mało który zdecyduje się na zajęcie pozycji zaraz przed tymi danymi, co będzie wyglądało w ten sposób, że zmienność przed samą publikacją danych w zasadzie nam będzie stawała w miejscu. Nagle okaże się, że część wykresów na tych bardzo niskich interwałach po prostu stoi, a zaraz po publikacji dzieje się coś takiego. No bo większość tych inwestorów zaczyna podejmować decyzje w oparciu o to, jaką informację uzyskaliśmy. W większości przypadków rozjeżdżania się spreadu jesteśmy w stanie przewidzieć albo przynajmniej wypisać sobie takie momenty, bo kalendarz ekonomiczny znamy z wyprzedzeniem. No ale są momenty, na które wpływu nie mamy, czyli wszelkiej maści dane, których nie oczekiwaliśmy, które nie były zaplanowane w kalendarzu ekonomicznym, z którego korzystamy. No i tego typu sytuacje niestety, ale będą stanowiły dla nas taki istotny, istotny koszt, bo nie da się w sposób optymalny wyeliminować tego typu scenariuszy. I jeżeli zdarzyło ci się to raz czy dwa razy, to tak naprawdę nie ma w tym, czysto teoretycznie nie ma w tym nic złego i nagle nie musisz zmieniać mocno swojej strategii tylko i wyłącznie dlatego, że się to zdarzyło parę razy. Tak jest. Ja niejednokrotnie dawałem się złapać na mocno rozszerzający się spread, ale to była kwestia tego, że na rynku pojawiały się nieoczekiwane wiadomości. Natomiast na wszelkie pozostałe wiadomości jesteśmy w stanie się przygotować i to powinniśmy robić. Ten spread może być też czysto relatywnie większy w momencie końca piątkowej sesji i też rozpoczęcia sesji poniedziałkowej, ale wynika to z tego, że na nowo niektórzy inwestorzy po prostu składają, mając na myśli inwestorzy, mam na myśli też uczestnicy rynku, też instytucje, banki i tak dalej, na nowo wystawiają swoje zlecenia i to są takie momenty, kiedy rynek potrafi spłatać nam figla w postaci rozszerzającego się spreadu. W większości par walutowych u dobrej jakości brokera tutaj mamy do czynienia z ruchomym spreadem, bo to jest mechanizm czysto rynkowy, naturalny mechanizm. Natomiast w przypadku stałego spreadu jednak mimo wszystko tam są ukryte opłaty, więc mimo wszystko, nawet jeżeli tego typu sytuacje się zdarzają, to moim skromnym zdaniem lepiej jest korzystać z spreadu, który jest cały czas spreadem ruchomym. Daj znać, w jaki sposób ty radzisz sobie z rozszerzającym spreadem. Ja tylko dodam, że tak wygląda magazyn Inwestor. W salonach prasowych Empik w całej Polsce możesz go nabyć albo u nas na sklepie. W sklepie fxmag.pl /sklep, kod rabatowy debiut to 20% rabatu na ten oto magazyn udanych inwestycji.